Otóż Rada Miejska pozwoliła na uruchomienie planu miejscowego Metalowca. To jest jedyny ogród w Chojnicach, który powołał stowarzyszenie i wyszedł z P Z D. Dzięki temu stworzyła się relacja pomiędzy władzami stowarzyszenia, z którymi się spotkałem, a Urzędem Miejskim. Moje deklaracje związane z tym planem miejscowym pozostają stałe, czyli realizacja planu miejscowego, który uwzględni funkcję zamieszkiwania, uwzględni funkcję rekreacyjno, rekreacyjną w tym terenie i uwzględni również funkcję uprawy ogrodu działkowego. W czasie rozmów, które się odbyły już i które się odbędą, będę proponował trzy formy posiadania tej nieruchomości, bo dzisiaj w tym stanie prawnym działkowcy nie są dzierżawcami. Oni posiadają coś, ale ten, ta relacja jest niedookreślona. Będę proponował trzy formy. Nabycie działki na własność, wykup wieczystego użytkowania. Jeżeli ktoś nie będzie chciał, to dzierżawa. Przewiduję i będę przekonywał Radę Miejską o jak największych upustach w zakupie tych nieruchomości. To jest to, co deklarowałem działkowcom, ponieważ działkowcy będą przekazywać miastu Chojnice wodociąg, który zostanie przekazany spółce Miejskie Wodociągi, a to był nakład rzędu około dwóch milionów złotych w tym terenie. Plus trzeba brać pod uwagę to, co działkowcy już wspólnie zrobili, czyli kontekst energetyczny, oświetleniowy i zazbrojenie. Jeżeli chodzi o ciągi komunikacyjne, no prawie nie przewidujemy yy, korekty granic. Ja przepraszam, bo jestem akurat uczulony na osy albo pszczoły, ale mam adrenalinę jakby coś. I tutaj proszę, żeby działkowcy nie martwili się, że miasto będzie im okrajać działki. Będą korekty rzędu kilkudziesięciu centymetrów po to, żeby zmieścił się ruch jednostronny, bo o takim ruchu możemy mówić przy tych działkach. Plan miejscowy będzie również uwzględniał powstanie parkingów w sąsiedztwie tych działek, bo problemem tam będzie to, że nie każdy wiedzie, żeby odwiedzić obywatela, który tam mieszka, no nie wjedzie w drogę jednokierunkową, bo nie postawi samochodu, chyba że wjedzie na jego posesję. Dlatego chcielibyśmy zorganizować też parkingi zewnętrzne, tak żeby umożliwić gościom, mieszkańców tego jeszcze dzisiaj ogrodu, a kiedyś osiedla Metalowiec, czy działkowcom, czy tym, którzy tam uprawiają rekreację, zaparkowanie samochodu i dojście pieszo do miejsca. Plan miejscowy również daje możliwość legalizacji obiektów, które zostały zbudowane bez pozwolenia na budowę. Plan miejscowy uruchamia od razu wpisanie do programu inwestycyjnego miejskich wodociągów budowę kanalizacji sanitarnej w tym terenie. Czyli nie wyobrażam sobie, żeby tam były szamba, czterysta czternaście szamb, to jest czterysta czternaście problemów i chcemy tam budować kanalizację sanitarną. To będzie Bardzo ciężki problem, ponieważ mamy tam wodociąg zbudowany, a jak Państwo wiecie, kanalizacja sanitarna jest zawsze głębiej niż wodociąg, stąd będzie mnóstwo problemów technicznych, które będziemy wspólnie przezwyciężać. Plan miejscowy w zasadzie realizuje się przez rok, <clears throat> ale można go zrobić troszeczkę krócej, jeżeli oczywiście nie ma jakichś skomplikowanych operatów wpływu na środowisko, nie ma protestów sąsiadów, et cetera, et cetera. Teraz po wywołaniu planu jest uruchomienie. Czekają nas spotkania ze stowarzyszeniem, czekają nas spotkania z działkowcami. Wybieram się na festyn, który tam organizują. Jestem do dyspozycji działkowców. Jeżeli ktoś chce rozmawiać nie przez stowarzyszenie, też może przyjść indywidualnie, prowadzić rozmowę tutaj do nas. Cały plan będzie konsultowany, wykładany w tej procedurze, o której Państwu wielokrotnie mówiliśmy.
Tak, co oznacza, że upusty chciałby pan, żeby był jak najniższy, jak najwyższy?
Jak najwyższe, to znaczy biorę pod uwagę deklaracje, które padały na spotkaniach kilka lat temu nawet już, tak? My mamy świadomość tego, że metr kwadratowy działki w tym terenie no, kosztuje powiedzmy od siedemdziesięciu do stu złotych. Ja sądzę, że działkowcy, biorąc pod uwagę ich wkład pracy i tak dalej, powinni nabyć te działki w przedziale od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych. Natomiast w wieczystym użytkowaniu nie byłoby ulgi, to byłby taki bonus zwiększający zainteresowanie wykupem na własność. Bo wieczyste użytkowanie, jak Państwo wiecie, to nabywca wieczystego użytkowania wpłaca piętnaście procent wartości nieruchomości i potem płaci jeden procent co roku. To przy wieczystym użytkowaniu odradzałbym Radzie Miejskiej bonusowanie czy upusty.
Yy, znaczy wiadomo, bo mówił pan, że miasto przejmie wodociąg. Czy ten wodociąg jest prawidłowo rozliczony, czy wszystko jest prawidłowo?
Nie wiemy tego, tam była sprawa w prokuraturze. Nie wiem, jak to się toczy w tej chwili, nie mam wiedzy na ten temat.
Ja rozumiem, że dopóki nie będą wszystkie, nie będzie wszystko w porządku, to, to, to nie będziecie przejmować.
Musi być wszystko lege artis. Właściwie przejęcie wodociągu powinno nastąpić wtedy, kiedy plan miejscowy będzie uchwalony, bo wtedy miasto odpowiada za dostarczanie wody i odbiór ścieków. A teraz na razie gospodarzem tego ogrodu jest stowarzyszenie, czyli ogół działkowców i ich reprezentacja, którą bezpośrednio wybrali.